To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata Kobiet w Titisee-Neustadt. Wygrywa Althaus przed Opseth, Bogataj, Strate, Freitag, Križnar, Pinkelnig, Strem, Kreuzer i Josephine Pagnier. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs stabilne warunki, momentami było bardziej z tyłu, chociażby okolice Ringo Miyajima, Niki Prevc, tam było trochę mocniej z tyłu, później było trochę słabiej z tyłu, a końcówka konkursu było w czasie pierwszej serii było to dość dziwne, bo wiele zawodniczek skakało zaskakująco blisko i zajmowało zaskakująco odległe pozycje, ale w drugiej serii wydawało się, że jednak to zostało zweryfikowane w taki sposób, że one faktycznie były w nie najlepszej formie, tak jak Marita Kramer, która podczas tego dnia nie oddała ani jednego skoku na czołową dziesiątkę. W każdym razie wygrywa Althaus, mamy nową liderkę Pucharu Świata. Pierwsza po drugiej, pierwsza po pierwszej serii sto trzydzieści siedem metrów drugiej serii, no zdecydowanie najlepsza, może w nocie tego nie widać w tej przewadze, ale jednak Althaus była zdecydowanie dzisiaj najlepsza. Do tego bardzo fajny jubileusz, dziesiąte zwycięstwo, czterdzieste miejsce na podium i tak jak mówię, mamy nową liderkę Pucharu Świata o włos przed Pinkelnig, a ona jest niewiele więcej jeszcze przed Opseth, ale mamy nową liderkę Pucharu Świata, a panie będą miały bardzo długą przerwę, bo dopiero zacznie się rywalizacja pod koniec grudnia, kiedy to wejdzie powiększony turniej sylwestrowy, czyli Villach plus Ljubno. Na drugim miejscu szesnaste miejsce na podium Opseth, trzecia po pierwszej, druga po drugiej serii. Znów wydaje się, że spóźnia, zwłaszcza pierwszy skok, a i tak to wystarcza, żeby zająć to miejsce drugie. Na trzecim miejscu Ursza Bogataj, druga po serii pierwszej, czternaste podium w sezonie. Spodziewałem się, że to ona będzie na podium, raczej bym obstawiał Nikę Križnar, ale tutaj występ ogólnie Słowenek całkiem niezły, zwłaszcza jak na ten sezon. I czwarte miejsce Abigail Strate, piąta po serii pierwszej, wyrównanie najlepszego wyniku w karierze. Do tego ten drugi skok sto trzydzieści pięć metrów i niezłe lądowanie. Jeszcze w poprzednim sezonie raczej by tego lądowania nie było takiego całkiem niezłego. No to nie było lądowanie w stylu Althaus, ale jednak podkreślam to po raz kolejny, Strate wykonała duży krok naprzód względem lądowania, porównując to do poprzedniego sezonu, zwłaszcza na dużych skoczniach, że te duże skocznie faktycznie jej nie ograniczają, że nie traci, tak jak niektóre inne zawodniczki, chociażby mamy Opseth, która na normalnych skoczniach po prostu gubi się bardzo mocno, to na dużych skoczniach może w pełni wykorzystać swój potencjał, a były inne zawodniczki, które na skoczni normalnej czuły się lepiej, tak jak Strate właśnie przede wszystkim w poprzednim sezonie, a na dużych skoczniach traciła, zwłaszcza przy podejściu do lądowania. Na piątym miejscu nowy rekord życiowy Seyna Freitag na miejscu piątym, szósta po pierwszej serii, też świetny występ, świetne kwalifikacje. Ogólnie wydaje się, że być może w końcu ktoś dociągnie do Althaus, bo raczej było tak w ostatnich latach, że była Althaus, długa przerwa i grupa solidnych zawodniczek, a tutaj wydaje się, że Freitag zbliża się do Althaus i ogólnie do tej ścisłej czołówki, bo w szerokiej czołówce już tak naprawdę znalazła się i zadomowiła. Szóste miejsce Nika Križnar, dziewiąta po serii pierwszej, występ porządny. Siódme miejsce Ewa Pinkelnig, czwarte miejsce po serii pierwszej. No tam był ścisk po pierwszej serii w czołowej czwórce, a później no ten skok Pinkelnig nie wyszedł i Przez to, że ta pozycja jest tak odległa, no to nie mamy jednak Pinkelnig jako liderki Pucharu Świata. Wydawało się, że jest to zbyt równa zawodniczka, bo to jest zdecydowanie najsłabszy występ w sezonie. Ósme miejsce Strem, dziesiąta po serii pierwszej, no pierwszy taki naprawdę długi skok w drugiej serii, sto trzydzieści metrów przekroczone. Dziewiąte miejsce Chiara Kreuzer, ósme miejsce po serii pierwszej, naprawdę fajny występ, dwa bardzo fajne skoki. Dziesiąte miejsce Josephine Panie, siedemnaste, przepraszam, siódme po serii pierwszej, występ też tutaj bardzo przyzwoity, w końcu to jest czołowa dziesiątka. Dalej Austria, szesnasta Marita Kramer, czternasta po serii pierwszej, zwłaszcza w drugiej serii, no już ten skok jej nie wyszedł i do tego, że puściła lądowanie, to tym razem sędziowie nie byli wobec niej łaskawi. czterdzieści siedem punktów, nie dziwię się, bo po prostu no puściła lądowanie tutaj Marita Kramer i jest to pierwsza obecność w drugiej dziesiątce od dwa tysiące dwudziestego roku w Hinzenbach, początek lutego. Troszeczkę minęło prawie trzy lata od ostatniej obecności tej zawodniczki w drugiej dziesiątce Pucharu Świata, bo tak poza tym no to była czołowa dziesiątka i to raczej podium. I dwudzieste piąte miejsce Hanna Wigele, dwudzieste ósme miejsce. Kolejne drobne punkciki wpadają na jej konto. Dalej Norwegia, no to są tylko trzy zawodniczki. piętnaste miejsce Tanja Bierset po pierwszej i po drugiej serii. Dalej Niemki, jedenasta Agnes Reich, jedenasta po serii pierwszej, kolejna zawodniczka z najlepszym występem w karierze. dwudzieste pierwsze miejsce Anna Ruprecht, dziewiętnasta po serii pierwszej, dwudziesta druga Luisa Gerlich, dwudziesta czwarta Paulina Hessler, dwudziesta siódma po serii pierwszej Gerlich, dwudziesta pierwsza po serii pierwszej i dwudziesta piąta wracająca do Pucharu Świata Juliane Seyfarth, dwudziesta piąta po serii pierwszej. Wygląda to tak, jakby została wykorzystana kwota krajowa, a jednocześnie mamy tylko jedną zawodniczkę z tej kwoty krajowej, mimo że można jeszcze kilka zawodniczek spokojnie wcisnąć do tej kwoty krajowej. Trochę dziwne zachowanie, jeśli chodzi o Niemców, no bo przecież Niemki skakały w Pucharze Kontynentalnym dopiero co w Vikersund. Dalej Słowenia dwunasta, Ema Klinec siedemnasta po serii pierwszej, skok drugi też niezły, ale wydaje się, że cały czas no to nie jest skakanie na jej poziomie po prostu. dwudzieste ósme miejsce Nika Preus, dwudziesta szósta po serii pierwszej. No wydaje się, że coś tam się dzieje złego w drugiej części lotu, że po prostu gdzieś traci stabilność, że te narty gdzieś za bardzo przychodzą, jak można powiedzieć, do głowy, za bardzo jej się kontują i nie wiem, czy to jest kwestia jakiegoś innego błędu i to jest tylko efekt uboczny, czy po prostu faktycznie coś w tej pozycji w locie nie gra, bo w poprzednim sezonie nie wyglądało to tak, ani też latem tak to nie wyglądało. I trzydzieste drugie miejsce Maja Wticz, znów bez punktów. Dalej Japonia i tutaj jeśli chodzi o Japonię, no nie ma lokomotywy pociągowej, zawsze ktoś tam był z przodu, chociaż w okolicach podium, a tutaj najwyższe miejsce trzynaste miejsce Yuki Ito dwunasta po serii pierwszej, czternasta Takanashi, osiemnasta po serii pierwszej. No maraz, jeśli chodzi o Takanashi, trwa w ciągu dalszym, zwłaszcza w pierwszej serii, no słabe lądowanie. dziewiętnaste miejsce Nozomi Maruyama, dwudziesta trzecia po serii pierwszej, dwudziesta Yuka Seto po pierwszej, po drugiej serii i na trzydziestym miejscu Ringo Miyajima. Wydaje się, że chyba dwa razy trafiła nie za dobrze z warunkami, ale wydawało mi się, że na dużej skoczni to powinno być o wiele lepiej mimo wszystko, chyba że byłoby wyraźnie z przodu, no może wtedy faktycznie przy tej technice byłoby to bardziej optymalne, a nie wtedy, kiedy na całej długości jest wiatr z tyłu. No i reszta świata, siedemnasta Julie Claire, piętnasta po serii pierwszej. Wydaje się, że drugi skok był dość mocno spóźniony, osiemnaste miejsce Lara Malsiner, trzynasta po serii pierwszej. Nie wiem, jak to się stało, że ona przy takiej technice, przy tym, że zwłaszcza w drugiej fazie lotu się strasznie zastawia nartami, że ona jest aż tak wysoko.
Na dwudziestym trzecim miejscu Jessica Malsiner, dwudziesta druga po serii pierwszej, dwudziesta szósta Julia Kykkänen, dwudziesta czwarta po serii pierwszej. Znów wydaje się, że tutaj nie wiem, czy to jest kwestia doświadczenia, czegoś innego, ale Rautionaho po prostu zliczyła taki zjazd na przestrzeni ostatniego miesiąca, że aż jest to naprawdę zaskakujące. dwudzieste siódme miejsce Daniela Haralambie, trzydziesta po serii pierwszej, naprawdę fajny skok, ponad sto dwadzieścia metrów w serii drugiej, a mimo wszystko nie jest to jakiś bardzo spektakularny awans. trzydziesta pierwsza Nicole Konderla. Nie było aż tak blisko punktów, jakby wskazywała na to pozycja, bo jednak punktowo różnica była nieco większa, ale i tak była o klasę lepsza od Kingi Rajdy. trzydzieste trzecie miejsce Annika Belshaw, trzydzieste czwarte miejsce Nicole Maurer, trzydzieste piąte miejsce Jenny Rautionaho. Tak jak mówiłem, jestem bardzo zaskoczony tym, jak bardzo obniżyła się dyspozycja Rautionaho. trzydzieste szóste miejsce Kinga Rajda. No skok bardzo podobny do tego, co mieliśmy okazję oglądać w mikście. trzydzieste siódme miejsce Karolina Indraczkowa, tylko ona jest z Czeszek tutaj. trzydzieste ósme miejsce Delia Anna Maria Folea, wyrównanie najlepszego wyniku w karierze, ale tutaj było tylko czterdzieści jeden zawodniczek w kwalifikacjach, do tego jakiekolwiek emocje ucięła po prostu Paige Jones, która dostała dyskwalifikację. trzydzieste dziewiąte miejsce Delia Anna Maria Folea. Można powiedzieć, że debiut w Pucharze Świata, ale ona wielokrotnie była w kwalifikacjach i w konkursach drużynowych, czy tam w mikście była na przykład dopiero co. I no jest to nie do końca debiut, ale jednak jest debiut, ale w dużej mierze przez to, jak wyglądały kwalifikacje. Na czterdziestym miejscu Tetiana Pylypczuk. I na zakończenie dwa słowa o Pucharze Kontynentalnym Vikersund w wydaniu męskim. Pierwszy konkurs wygrywa Ringen przed Raimundem, Leitnerem, Estwaldem, Wilmstadem, Aignerem, Habdasem, Bachlingerem, Fanemelem i Fidiczem. Jeśli chodzi o reprezentantów Polski, trzynasty Stękała, dwudziesty piąty Jarosław Krzak, dwudziesty szósty Hula, trzydziesty Kot i pięćdziesiąty pierwszy Klemens Joniak. I mamy konkurs drugi, wygrywa Raimund przed Ringenem, Estwoldem, Habdasem, Leitnerem, Aignerem, dwaj Austriacy na piątym miejscu, dalej Wilmstadt, Fannemel na dziewiątym miejscu Jacques Mogel i na dziesiątym miejscu Joachim Odegaard Bierenk. Z Polaków dwudziesty drugi Murańka, dwudziesty piąty Stękała, dwudziesty siódmy Hula, trzydziesty Kot, trzydziesty czwarty Joniak i pięćdziesiąty czwarty Jarosław Krzak. I mamy dwóch nowych zawodników z prawem startu w Pucharze Świata, jedenasty w drugim konkursie Espen Jakobsen i na dwudziestym czwartym miejscu w tym samym konkursie Pal Hakon Bjørtuft. Co jeszcze być może warte podkreślenia, czy raczej wyróżnienia, na trzydziestym pierwszym miejscu był Remo Imhof, jedyny ze Szwajcarów, który przynajmniej w tym konkursie był blisko, żeby jednak zwiększyć kwotę startową, czy raczej nabyć w ogóle prawo startu w Pucharze Świata do Engelbergu, a tak no to pozostają zawodnicy w liczbie sześciu, maksymalnie sześciu, no bo nie wiadomo co z Amanem, co z Niederbergerem, który naprawdę skakał albo bardzo słabo, a w tym konkursie to się w ogóle nawet nie pokazał, ale to jest poziom szóstej dziesiątki tego Pucharu Kontynentalnego. Zresztą sam Imhof zdecydowanie najlepszy w pierwszym konkursie był na pięćdziesiątym miejscu, reszta w szóstej dziesiątce. Byłby to jakiś pozytyw, promyk nadziei względem szwajcarskich skoków, które w tym momencie, zwłaszcza męskie, no to jest po prostu bryndza. Po prostu, to trzeba tak nazwać. Wiadomo, że Czesi teraz królują, ale jednak Szwajcarzy w tym sezonie mimo kontuzji to teoretycznie powinno wyglądać aż tak źle, a jednak wygląda bardzo, bardzo przeciętnie. To tyle. Do usłyszenia.